Zakończyliśmy obozy piłkarskie Legii Warszawa. W tym roku w okresie ferii warszawskich organizowaliśmy 5 turnusów. Jestem przekonany, że każdy z uczestników, którzy wzięli udział w tej edycji obozów, wrócił do domów bardzo zadowolony. Będziemy kontynuować oczywiście organizację tego typu obozów. Już w lato kolejne edycje, tym razem oczywiście więcej turnusów w bardzo ciekawych miejscach. Oczywiście oprócz dwóch treningów piłkarskich, co jest jakby taką kluczową aktywnością w ramach obozów, organizujemy dzieciom czas poza treningami. Jest to czas wypełniony, można powiedzieć, po brzegi. Oczywiście najważniejszą częścią, sądzę, taką fundamentalną dla otwarcia całego obozu jest lekcja historii Legii Warszawa, historii naszego miasta. Wyjazdy do Hula Kula, do kina, do akwaparku. Z każdym rokiem notujemy progres w ilości zaangażowanych dzieci, rodziców w te wydarzenia. W te ferie w 2017 roku w tych 5 turnusach przy Łazienkowskiej oraz na wyjeździe wzięło udział ponad 300 dzieci, więc jest to, sądzę, bardzo dobry wynik. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że aż tylu młodych adeptów piłki nożnej mogło się szkolić, wychowywać, edukować razem z Legią, z herbem na piersi. Już teraz zapraszamy wszystkich Państwa oraz dzieci do zapisów na letnie obozy piłkarskie. No i sądzimy, że będzie to początek wielkiej przygody zarówno dla opiekunów, jak i dla młodych, młodych piłkarzy i piłkarek.
Legia! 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 Legia!